Yo, siemaneczko, witam was w moim piątym odcinku, zdaje się. Tak, piątym. No i tak, dzisiaj sobie <laughs> no kolejny raz pójdziemy do Sweeta. I tak, mam dla was niespodziankę. A jaką to od razu mówię, mogę nagrywać już godzinne odcinki ponad, bo po prostu było tak, no takie chcesz, pytali mi się, czy chcę nagrywać dłuższe filmiki niż 15 minut. No i tam wszystko porobiłem, no i co mogę teraz nagrywać. Więc bez dłuższego gadania idziemy do Sweeta. I dzisiaj wykonujemy jedną, dwie albo trzy misje nawet.
Hey.
Chyba dwie dzisiaj. No, dwie wystarczą.
Give me 15, motherfucker.
Tak dawno nie grałem w GTA San Andreas, że już nie pamiętam, co to jest w ogóle za misja.
I'll write it down in a second. I ain't gonna pencil whip you fat sucker. Let me play first.
Hey, what's up?
What's up, man?
What's cracking?
Napiję się herbaty,
Who winning?
Who you think, huh?
bo akurat mam.
Me?
That does it. That's game null and void, motherfuckers.
So, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot. We ain't got shit now.
Well, what you gonna do if the Ballas roll through? Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Kurde, otwarłem sobie okno na całą noc i teraz jest tak zimno tutaj.
Emmett? Gangsters these days got Macs, AKs, and all kind of stuff.
Mogłem sobie zamknąć to okno.
Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett, Seville Boulevard families. We ain't too close these days, but nonetheless, I'll take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man.
Dobra, ogólnie drzwi mam od pokoju otwarte, żeby mi nikt tutaj nie mówił.
Nigga, shake 'em up again.
Nie! Nie mówcie, że...
What happened to the family? Where the love at?
Jak to będzie ta misja, o której ja myślę, to ja już wolę jej nie przechodzić dzisiaj.
Shit happened. Seville wrongs Temple. Temple wrongs Grove. Bad blood leads to bad blood.
Nie no, mówię poważnie.
If you read the book, that's the way of the world, baby.
Yeah, well, you know you gotta keep it real.
I admire you, Carl. You're a leader, a visionary. Remember me when you get to the top.
Give it a rest, Smoke. You full of shit.
W takim rogu? Wiecie co? Ja sobie zamknę to okno, bo... Okej. Od razu lepiej. No idź! No nie, sorry, nie chciałem ci przejechać. Ale nie, ty żyjesz. O, dwa lasi. Musiałem to zrobić. A, pamiętam to! Już sobie przypomniałem.
That's my man right there, you know what I'm saying?
Hey! Who shot at me?
<laughs> Jaki debil.
What you kids want?
Hey, hey, Pops, hey, what's happening?
Strzelił sobie pistoletem i...
Aren't you Beverly Johnson's boy?
Hej, kto do mnie strzelił?
That's right.
Brian, say, ain't you dead?
<laughs> Ja pierdź.
No, Emmett, the other one, Carl.
I'm sorry about Beverly.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, to on się nazywa Emmet i on jest ich tatą.
That's why we're here, sir. We want to get the people who did it.
Well, you come to the right place. Try anything you like, boy.
Man, look at this old shit. Die, little glass baller fool!
O, Big Smoke, jaka precyzja. Zobacz na mnie. O! O kurde! Co jest? What the fuck?
Oh, Beverly be so proud of you, boy.
No dziękuję.
Shit, I'm the best there ever was.
Wow! Na Big Smoke normalnie pokonałeś system. Patrz na mnie teraz. O! 2 i 3.
Yeah, that's real Grove Street style now.
Wiem, że jesteś dumny ze mnie. No dawaj, Big Smoke.
Cap your ass? And your ass?
Wow.
You want some too? Ice cold, baby. I knew I was the chosen one.
Wow.
Oh, man, check out Special Agent Big Smoke.
Niezła precyzja. Normalnie mistrzem jesteś. Patrz na mnie, patrz na mnie. Patrz na mnie. Raz. I to bez klękania. 2. 3. I przysięgam, że cię na pewno zabiję, autku. Ale ciebie najpierw. Ha, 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 ha.
Ah, you're making me so proud.
I nie żyjesz, teraz uciekam. What the fuck? Nawet fajne to auto, mi się podoba. Szkoda, że musimy je zabić. To nie ja! To Big Smoke!
Man, you're a killer, baby. Ice cold. But remember something. Real strength comes from within, my brother.
Listen to the boy.
To był Emmet. Albo Big Smoke.
Yeah, I guess Liberty didn't soften you none, huh? Hey, look, let's split.
Która minuta? Piąta.
Hey, I see you round, Emmett.
I'm 100% behind you, boys.
Piąta, wow! Ja myślałem, że dopiero trzecia.
But remember this, you didn't get them from me. And remember this, Emmett is the place for guns. I've always got high-quality merchandise, and I've been proudly serving the community for over 30 years.
Jednak warto było wrócić do tej starej gry. Prawie 2 lata temu w nią nie grałem.
<laughs> Crazy old fool.
Znaczy 2 lata temu prawie w nią grałem.
Hey, look, you drive, man.
Nie grałem nią prawie 2 lata.
I seen newer cannons in this scrap in the museum.
O, już słychać muzę.
Where we going?
Man, I'm real tired, dude. Drop me off at my crib, baby.
Tak, w niedzielę zaś odcinek i potem w poniedziałek.
What's going on, man? Shit seemed pretty fucked up.
People have to open their eyes and their hearts, CJ.
Właśnie tutaj zawsze się męczyłem, jak pojechać, bo ja tutaj...
What are you talking about?
Ale nie, ja się męczyłem, jak byłem mały, bo ja...
I'm talking about the choices all men face, brother.
No nie wiem, miałem z 8 lat i nie wiedziałem jeszcze, jak tutaj przejechać.
Sometimes they seem real, but other times there's no choice at all.
A teraz może sobie przypomnę, jak tutaj się jeździ.
At least you still talking shit. You ain't changed a bit.
Who, me? No, never.
Aha! Gdzie my jedziemy? A, na terytorium Ballasów do Big Smoke'a. Ja mam lepszą chatę. O, co to było za drzwi?
Thanks, CJ. I see you around.
Later, Smoke.
Au. Odbierz, szybko!
Speak.
I thought you was representing.
What?
Na co z brachu.
Correct me if I'm wrong, but I thought you was rolling with Grove Street again.
On chyba nam da teraz... Teraz będziemy musieli jechać chyba do Binco.
Already told you I am.
Well, I ain't seen you in your colors yet. You gotta fly the flag, man.
Jest taka reklama z Binco.
Ain't nobody gonna respect you if you ain't represent your hood.
O, Ballas, Ballas, Ballas!
All right, man.
Stój, stój, stój!
My bad. I just ain't got around to it yet.
Kur...
There's a Binco around the corner from the gym in Ganton.
Zaraz mu
Go get yourself some green.
Czemu on jest przekrzywiony?
I want to take a dump.
Jedź do Binco. Binkoar. Jest, jest! No nie! Będę musiał płacić moje wszystkie pieniądze. Ua. Ała. No, czasnąłem zderzak, to teraz się walnąłem o biurko.
Ooh, a customer. Changing room's over there, sir.
A ja pamiętam, gdzie jest moja ulubiona bluzka. Toros, Lex, nie, Toros, Toros. What the fuck?
Do come again, sir.
Czemu ty wyszłeś? What? Aha, bo to spacją się wybiera. Toros. I to było Eris t-shirt. No pokaż się. Uuu. Niezłe. Nawet nie droga.
Try on anything you want, sir.
Oh yeah. Może jeszcze sobie jakieś, nie wiem, jeansy kupimy fajne. <coughs> Lex. Co to jest? O Jezus, nie to, nie to, nie to, nie. No. O, chcę wyjść. Aha. A <laughs> ja naciskam tym, co się kasuje litery. Spoko.
No dobra, tak sobie będziemy chodzić. Brawo, pięknie wyglądasz.
Have a wonderful day, sir.
O, siema, babuniu. Jest! No co, nic z kasy. Gdzie jest samolot? U Big Smoke'a mamy misję. Nieźle, nieźle. Jezus, Jezus. Co ja zrobiłem? Ja cię. Dobra, zapiszemy sobie grę. Gdzie? Tu. Tu. No oczywiście, że tu. Dobra, teraz wszystko sprawdzam. Nagrywa się? Nagrywa. 10. minuta. O kurde, to ja nie wiem, co jeszcze robić. Wiecie co, będziemy się żegnać. Więc subskrybujcie. Oczywiście żartowałam, bo pojedziemy teraz do Big Smoke'a. Ha! Was nabrałem. Ha, ha, ha. Powiem wam, że już się boję, ale wejdę w to. Coś się stanie. Co? Co? Dobra, nie ogarniam.
You heard of personal space?
<laughs> Ło, jak przesunąłem go. To pewnie jakieś to na przesuwanie czasu. U Big Smoke'a był takie, znaczy była taka jedna misja, znaczy dwie, co goniłeś motorem, bo na pociągu było trzech albo czterech wagosów. Na pewno ją przegram. I z motorem jak jechałem z Og Lockiem. To są dwie nie do przejścia według mnie. Nie. Nie wierzę. To jest ta trudna.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the last 3 weeks, right?
Wiem, znam Szczęcia 13. On też nagrywał
<laughs>
I know.
kiedyś.
Yeah.
I właśnie mu bardzo
Hey.
What's up, CJ?
dobrze poszła ta misja i
What's up?
What's up, man?
nawet lubiał ją.
Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Ma szczęście, że to nie jest gonieniem motorem. Na motoru. O, Sweet z nami jest.
Czekajcie, ja muszę się jeszcze.
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's Og Loc.
Og Loc.
Okej.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
Jedziemy.
I see. And what he do?
Nie jestem pewien, ale chyba do posterunku policyjnego.
Anything he can get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
A właśnie nie wiem, czy on był zamknięty w tym posterunku, czy był policjantem po prostu. Ja nigdy... Zawsze się...
You always crashing, CJ.
Jezus, o siema. Zawsze się... <laughs> Tak, siema. Zawsze się zastanawiałem. No won. Won. Won, wala się. Jezus! Jezus! Po co ja się popatrzałem? A właśnie jest taki błąd. Błąd, znaczy... Błąd, Jezus. Że jak jest auto... Oj, sorry. Jak jedziesz sobie i się obejrzysz do tyłu, to czasami ci się pojawia przed nosem auto.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man.
Opa.
Perpetrating like he banging.
Think he hard. Look at him. <laughs>
Boy, I tell you.
Jeszcze 2 minuty będziemy nagrywać i rekord pobijemy nagrywanie.
I know that fool can't be serious.
Oto nasz wielki OG Loc.
Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's Og Loc, homie. Og Loc. Ah, my bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, won't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
Lakeside predicted the return, the resurrection of the Funktopus.
No i Freddy'ego. A Freddy Dos Vagos.
They said, so come along beyond the sea, dance in the sunshine.
What's your plan, big gangster?
Take a look at me.
Now you a free man and all.
Take a load off your mind. Call the job and tell them
Man, I ain't free. My parole officer lined me up
Ło, jak
you're coming in today.
with a job.
przejechałem.
Motherfucker always trying to keep a player down.
You got that right.
Czy ja zawsze muszę tak zrobić?
Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Premortal funk, yo.
Jezus!
Yeah, you better get some
Coming up in the world, huh?
To
Just a
condoms, put them over your ears.
ewidentnie była
stepping stone to greatness.
This shit will knock your mind up.
twoja wina. Teraz będziesz płacił za zderzak. Ewidentnie twoja wina tylko to była. Nie kurde. Kurde, potem będę zwalał... Potem... Jakiś pan władza będzie zwalał na mnie winę. O, jak to w takim filmiku. Jeden gościu rozwalał słupy po drodze i liczył to jako punkty. 1000, 1001, 1002. Może też tak coś zrobić.
CJ, I'm gonna give you a lesson.
A jak ludzie przejeżdżać 150 headshot.
Man, this is the spot. Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Już mam 7 subów. Wow.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
Tak nie parzyście trochę.
Okay, cool. I'll see you guys back on set.
No ale może się zwiększy.
Hey, look out!
O co? Co ty zrobiłeś? Jak się wystraszyłem, że ciebie przejechał. Bądźcie Og Loc, że ja się boję.
Freddy, I'll come for you, you motherfucker!
Wow, nowy rekord.
Hey, Loc, hold up.
Nowy rekord, 15,5 minuty.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside.
Chyba ostatnią misję tą wykonamy. No ale teraz mówię to poważnie już.
I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
O nie, nie! Zostaw, zostaw ten motor!
Hey, Loc, get back here, nigga.
Bo zadzwonię po policję.
You crazy. Hey, yo, back off me, CJ.
Wsiadaj. No co ty robisz?
I gotta protect my rap.
Jedziemy poprzez... Jak policja...
Ooh, chase me, chase me!
Ja lepiej nie będę strzelał, bo mnie policja będzie goniła. Ja zawsze nienawidziłem tej misji. Z dzieciństwa. O Jezus! Właśnie dlatego jej nienawidziłem. Bo się zawsze wypieprzyłem. A wiecie, jakie to jest... Właśnie dlatego jej nie lubiłem. Dzięki, ziomal.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Dzięki, głupi Vagosie. Dzięki, ziomal, dzięki, głupi Vagosie. Siema, władzo. Nie! Zawsze zapominam, że on tutaj skręca.
I like the fast ass, not the slow ass.
No, Żylo, strzelaj jakoś w niego. Ha, coś strzelił sobie normalnie mi pistolet. Ej, za szybko, za szybko! What the fuck? Uff, nie!
I thought you were king, Coupon.
Myślałem, że on się wypierdzieli. A on gówno. Brawo, strzelaj! Strzelaj! Co ty robisz? Vagosów swoich przejechałeś? A, tutaj cię mam, bo pamiętam, że tutaj skręcisz.
Catch me if you can.
O, błagam cię, pod prąd jeszcze. Żeby same motory już jeździły, to by było fajnie.
Yeah, I love the music. But the stink gone crazy, y'all.
Motor.
Booty wiggling, whole bunch of butts.
O lol, dwa motory. Aha. Same motory. Ha, chciałeś mnie wypieprzyć.
Oh, what did I do last night?
Kolejny motor! I źle skręciłem.
The party never stops on Bounce. It burns when I pee.
Czekaj na mnie, gamoniu.
Bounce, bounce, bounce.
O, bawimy się w berka, dobra.
Damn, I gotta go to the clinic.
To ty jesteś tym uciekającym, a jestem berek.
Yoo-hoo, over here.
Okej. Wow!
O, ta piosenka mi się zawsze podobała też.
I know which way I'm voting.
Hooey, Jeffrey.
I ain't into no jack-offs.
No dawaj, Og Loc.
<laughs> Or no weeds. Listen to the Funktipus.
Strzelaj w niego jak facet.
Make sure you vote.
Jezus! Nie. Gdzie on pojechał? What the fuck? No please, serio? To ja go tak oszukam i pojadę tutaj. Oh yeah. I co, źle pojechałem?
You know I love the thrill of a chase.
No chyba nie. O Jezus! Ty dzięki, zioma, że mnie obróciłeś. Ćwoku pieprzony, jak ty umiesz takie trasy?
Hey, baby, you go meet cheap.
Szczeliłem go, bo prysnął krwią. Ło, jakiś nowy ekran.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Byś się wstydził, Freddy. Nie, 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 nie! Nie! O lol! Og Loc, nie strzelaj teraz. Serio mamy po torach jeździć? Słuchaj, Freddy, jak będzie pociąg, to ja cię rozwalę.
He's broken my heart.
Co on robi?
Get him, boy.
Jest, jest, jest.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Yo, ass.
Ile kasy?
Don't you say a damn thing, CJ.
Nie wierzę. Po prostu nie wierzę.
Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself. I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Normalnie cud życia.
Come on, gangster. Let's get back to the grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You want to ride anyway? Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
No co?
You're the boss.
Gdzie jest ta kasa?
'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby. Come on with that shit, man.
Wysiadaj. No.
Look at you.
Aha, pomyliłem się z GTA 4.
All muscly and shit.
Ja ci, babciu, oddam to.
Man, I got 17s on the hang.
Umówmy się na...
You coulda did that out here.
nie wiem.
Because I did it in the joint, it's real now.
Umówmy się na następny piątek, jak zaś będę nagrywał filmik z widzami.
Yeah, I guess it is, gangster.
Znaczy z widzami, ja pierdzielę. Sam.
I'll eat my way out of here if I have
Ale dla widzów. No i wtedy ci oddamy te auto. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Babciu, nie poczaskałem ci auta, widzisz? Jezu, ty tak nie umiesz jeździć. Ja bym ci to od razu podniósł.
O Jezus! O, trzymam się dalej. Szkoda, że tutaj nie ma bezdomnych. Ale w GTA 4 już są. Często ogarnę właśnie skórę. Dostałem takiego malutkiego kotka wczoraj. No i on był taki mały, że była taka klatka i tam z boku były takie, no takie patyki jakby. No takie, nie wiem, jak to powiedzieć. Takie piękki. Cięcie, bo do mnie mama dzwoni przypadkowo. Dobra, to cięcie. Okej. Już jestem. No to możemy już zacząć.
Thanks for the ride, CJ.
Dzięki parkowanie.
Don't be a stranger, fool. Yeah, for sure. I see you around. Like a quarter pound. Later.
What the fuck? Co się stało? Czemu on mi cały czas... What? Tu nawet nic na kasy nie ma. Co to jest? Gdzie my mamy jechać? A czemu ja nie mogę? Serio? Tak daleko? Co? A na minimapie nie mam. Może jak będę jechał do Smoka, to zobaczę. Tamten taksówkarz to jest
You dropped the bomb on me, baby. You dropped the bomb on me.
Jadę ulicą Meksyka.
Baby. You dropped the bomb on me.
Nie, nie chcę, żeby blacha mi się odczepiła. A nie, nie mi się odczepił teraz. Odczep się. A, nie mam maski. Takie samo auto. Lal! Takie samo auto tam było. O nie!
Well done.
No właśnie tego o tym mówiłem, że mi się przewrócą zaraz do drugiego auto.
Brilliant drive.
Ale nawet ładne. Powiem wam. O, i czy uda nam się piękny drift? Drift. Bo za to dostałem. Tak, chyba nam się uda. Tak, tak, jest, udało się. Ale kurde, za wolne te auto. A, jestem. A właśnie, miałem wam pokazać moje mięśnie. Bo robiłem coś tam na siłowni. A w następnym odcinku W następnym i jeszcze następnym poprogram.
You dropped the bomb on
Super, dzwoniła do mnie mama. I zaraz zobaczymy, czy ja jeszcze mam stoper włączony. A, jest włączony. Uuu, 26 minuta. To ja już muszę zapisać grę i się żegnamy powoli.
Oh, now it's like that?
Ale nie, bo mi się przycisnęło przez taki talerz tutaj. Czy tam przez szklankę, nie wiem, co to było, ale mi się przycisnęła myszka i cały czas mi strzelał. No więc tak. Subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie. Nie wiem, czy widać jakieś efekty na mięśniach. Macie w lewym dolnym rogu. Tam, gdzie pisze muscle. Jak nie wie co to, jak nikt nie wie, co to są muscle. Wow, mamy tutaj spray. What the fuck? Aparat. Lol. Ale ładny. Też chcę takiego. Dobra, subskrybujcie, oceniajcie i komentujcie. Do następnego i... O, gra wideo. Może w następnym sobie pogramy. No ale dobra, więc na razie i cześć. Żegnam was. Narka. Czyli nara.